No, dawno nie nagrywałem, witajcie, z tej strony Tomasz, kanał po 30, wróciłem z Polski. Jestem w Niemczech. Chciałbym szybko tutaj przedstawić Wam, jak wygląda sytuacja w Niemczech. Normalnie pracuję, zakłady jeszcze nie są zamknięte. Mówię tutaj o Bawarii. I co, mamy jakieś tam obostrzenia co do tego, że należy zachować odległość w rozmowie z ludźmi. Za bardzo ludzie tego nie przestrzegają jeszcze. Nie noszą ludzie maseczek. Fakty są takie, że w sklepach ludzie kupują więcej rzeczy niż normalnie. Ale jeszcze są produkty na półkach, nie ma tak, że wszystko jest wykupione, nie można nic kupić. Pracuję jeszcze, w poniedziałek normalnie mam iść do pracy, nie ma czegoś takiego, że zakłady są pozamykane. Przedszkola i szkoły tak. Czyli podobnie jak w Polsce, jakieś masowe imprezy są odwoływane. No i co? Nastroje wśród ludzi są różne. Jest kilka obozów, są jakieś teorie spiskowe, ale wydaje mi się, że jest trochę mniejsza panika niż w Polsce. Ja już mam trochę tego dosyć na Facebookach. Oczywiście nie jestem z tych osób, które całkowicie to lekceważą, ale uważam, że no, taka panika to też nic dobrego. Wydaje mi się, że należy zachować też rozsądek, biorąc pod uwagę statystyki i fakty. W Polsce na razie jest 68 przypadków stwierdzonych, 2 zgony. I no, na 40-milionowy kraj niecały, no to nie jest dużo. W Niemczech jest trochę tego więcej. Sam jestem ciekawy, jak to będzie dalej się rozwijało i w którym to kierunku pójdzie. Ja nie robię jakichś tam większych zapasów, na razie przynajmniej. Staram się normalnie funkcjonować, ale też podchodzę z rozsądkiem, dbam o jakąś tam higienę, myję ręce. No i sam jestem ciekawy, jak to się wszystko skończy. Na razie siedzę tutaj w Niemczech, zobaczymy od wczoraj, czy od dzisiaj, tak? Z piątku na sobotę w nocy mają być kontrole na granicach, czy z soboty na niedzielę, ale chyba od soboty. Więc z tego, co mówią w Polsce, będę mógł wrócić do kraju na przykład na urlop, tyle że czeka mnie kontrola na granicy i kwarantanna. Przynajmniej przez 2 tygodnie teraz nie będzie mnie w Polsce. Zobaczymy, mam nadzieję, że do tego czasu sprawa się jakoś wyjaśni i No bo jeżeli nie, no to nic, nie pozostaje mi nic innego niż tutaj na razie siedzieć. Nie wiem, jak to się skończy. Na pewno staram się normalnie funkcjonować, nie ulegać aż takiej panice. Polecam Wam fajny materiał, który wrzucę tutaj poniżej filmu. Nie jestem też jakąś teorią spiskową, ale na pewno to, co się dzieje, no, ktoś na tym zarabia, te wszystkie wykupywanie maseczek. No to jest profilaktyka. Ja też nie dziwię się ludziom, że żyją w strachu. Ja do momentu, kiedy nie czytałem, nie interesowałem się tematem, to żyłem w miarę spokojnie, normalnie. Dopiero jak zacząłem czytać to wszystko, to wiecie, jakieś tam w głowie swoje przemyślenia, teorie i też strach, nie ukrywam, się pojawił, dlatego na razie to odstawiłem, monitoruję na bieżąco ilość zgonów i to mnie najbardziej interesuje. We Włoszech na pewno ten wirus się rozprzestrzenił, ale czytałem też o tym, że po prostu i znając tutaj kilku Włochów, oni mają specyficzne podejście do życia i wątpię, że zastosowali się w pierwszych dniach do sugestii rządu. I właśnie czytałem, że zamiast siedzieć w domu, to się spotykali. Ten wirus miał szansę się rozprzestrzenić. Myślę, że Polacy są, nie wiem, bardziej rozsądni i zostaną w domach. No i zobaczymy. Ja myślę, że będzie dobrze i już tam słyszałem, że w Chinach powoli wygasa to wszystko, więc myślę, że należy w tym wszystkim zachować zdrowy rozsądek i poczekać na rozwój wydarzeń. Możliwe, że u nas zakład będzie zamknięty za, nie wiem, tydzień, dwa lub trzy. Z prostego powodu, że inne państwa pozamykały granice, jesteśmy w jakiś sposób zależni od transportu, więc może nie na tyle nie przez koronawirusa, tylko przez brak materiałów możemy mieć jakiś przestój. No i tyle. Napiszcie mi, gdzie obecnie jesteście, jak to wygląda u Was. W Niemczech jest względny spokój, chociaż ludzie też no, robią większe zakupy, tak? Te towary znikają z półek, ale nie widzę jakichś oznak Takiej paniki może. Chociaż nie mam tutaj wielu znajomych na Facebooku, nic mi się aż takiego nie wyświetla, może kilka osób z Włoch, ale to jest uzasadnione. Zobaczymy, no. Może się to skończy wszystko tak, że okaże się, że było więcej strachu niż co warte i ktoś, kto miał zarobić, zarobi. Ludzie będą wdzięczni, chociaż to jest też właśnie taki czas do przemyśleń, co jest ważne w życiu. Ten konsumpcjonizm idzie w takim kierunku, a nie innym, więc czasami takie sytuacje pozwalają nam się zatrzymać i skłaniają do refleksji, co jest w życiu ważne. Po co nam 5 zegarków, 2 samochody, skoro nie będziemy zdrowi? To tyle. Jeżeli zamkną nasz zakład pracy, zostanę w domu, będę chodził tylko na zakupy, będę może nagrywał vlogi, będę czytał książki, więc za bardzo się w moim życiu nic nie zmieni. No i tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i życzę zdrowia i takiego rozsądku. Mam nadzieję, że wszystko rozejdzie się po kościach. Także pozdrawiam, kanał po 30 Tomasz. Na żywo z Niemiec będę informował na bieżąco. Na razie idę do pracy w poniedziałek, takie są fakty. Idę na zakupy, zobaczę, co tam się dzieje. Także trzymajcie się, pozdrawiam i napiszcie mi, jakie wy macie przemyślenia na temat tej całej sytuacji. Czy jesteście bardziej team robienie zapasów, team kupowanie maseczek, team w ogóle nie przejmowania się tym i bagatelizowania tego, czy gdzieś jakiś team rozsądkowy. No i zachęcam do obejrzenia filmu, który umieszczam poniżej. Także pozdrawiam, trzymajcie się. Dużo zdrowia, hej.